Cześć, w tym filmie powiem Ci, jak naturalnie zbudowałem wielkie oraz estetyczne łapy i jak Ty możesz to przełożyć na siebie, żeby także zbudować sylwetkę, z której będziesz zadowolony. Nazywam się Dawid Koźluk, jestem trenerem sylwetkowym mężczyzn i serdecznie zapraszam Cię do oglądania. Na samym wstępie będę Ci bardzo wdzięczny za polubienie tego filmu oraz zasubskrybowanie mojego kanału, jeżeli jeszcze tego nie robisz, aby być na bieżąco z wiedzą, która pozwoli Ci wyglądać lepiej. Kiedyś moje ręce wyglądały jak patyki, a ja nie byłem zadowolony ze swojej sylwetki. Obecnie jest całkowicie inaczej. Czuję się dobrze w swoim ciele, jestem zadowolony z takiej sylwetki, którą mam, a trening sylwetkowy stał się moją pasją i zgłębianie wiedzy w tym temacie daje mi niesamowitą przyjemność, do tego stopnia, że zawodowo zajmuję się kształtowaniem czy też zmianą sylwetki mężczyzn i mogę pomóc również Tobie. Przechodząc natomiast do budowania mięśni rąk, musimy się zająć treningiem dwóch istotnych sylwetkowo partii mięśniowych, czyli po pierwsze bicepsa, w którego skład wchodzi mięsień dwugłowy ramienia, mięsień ramienny oraz mięsień ramienno-promieniowy oraz drugiej istotnej sylwetkowo partii mięśniowej, czyli tricepsa, który składa się z głowy długiej, z głowy bocznej oraz z głowy przyśrodkowej. Biceps oraz pozostałe zginacze łokcia trenujemy wtedy, gdy zginamy nasz łokieć. Jeżeli zginamy łokieć w podchwycie lub zginamy łokieć i robimy przy tym ruch supinacji, to wtedy angażujemy najbardziej mięsień dwugłowy ramienia. Natomiast jeżeli zginamy łokieć chwytem neutralnym, nachwytem lub wykonujemy ćwiczenia złożone, wielostawowe, to wtedy bardziej angażujemy mięsień ramienny oraz mięsień ramienno-promieniowy. Triceps natomiast trenujemy wtedy, gdy nasz łokieć prostujemy, natomiast w zależności od tego, w jakiej pozycji jest nasze ramię, to zmienia się zaangażowanie poszczególnych głów mięśnia trójgłowego ramienia do pracy. Jeżeli wykonujemy ćwiczenie izolowane i nasze ramię jest w pozycji neutralnej, czyli nasza ręka jest przy naszym ciele lub w tyłozgięciu, czyli za naszym tułowiem, to wtedy będziemy najbardziej angażować do pracy głowę długą mięśnia trójgłowego ramienia. Natomiast jeżeli nasze ramię jest zgięte, czyli przykładowo ręka uniesiona nad głowę, lub gdy wykonujemy ćwiczenia złożone, wielostawowe, jak na przykład dipy, czy wyciskanie sztangi leżąc, czy wyciskanie sztangi nad głowę, to wtedy najbardziej będą zaangażowane dwie pozostałe głowy tricepsa, czyli głowa boczna oraz głowa przyśrodkowa. Same ćwiczenia to jednak nie wszystko, ponieważ jak widzicie tutaj, mimo tego, iż wykonuję jedno z najlepszych ćwiczeń na mięsień dwugłowy ramienia, to moje ręce nadal są chude. Po pierwsze wynika to z tego, że wtedy mój staż treningowy nie był zbyt duży, Ale po drugie i co nawet ważniejsze, wynika to z tego, że trenowałem wtedy bez mimowolnie spowolnionych powtórzeń, co niestety, ale znacząco utrudnia nam budowanie masy mięśniowej, dlatego że mimowolnie spowolnione powtórzenia jako jedyne powodują istotny wzrost naszych mięśni. Oznacza to, że wraz z wykonywaniem fazy koncentrycznej w absolutnie każdym ćwiczeniu, podczas zbliżania się do niepowodzenia, ruch musi spowolnić wbrew naszej woli i właśnie wtedy następują mimowolnie spowolnione powtórzenia, czyli jedyne, które istotnie budują nasze mięśnie. Wyglądają one właśnie tak jak na tym nagraniu. A jeżeli chcesz się dowiedzieć, ile wykonywać oraz jak programować mimowolnie spowolnione powtórzenia w swoim planie treningowym, żebyś osiągał jak najlepsze efekty sylwetkowe, to zobacz mój ostatni film na kanale YouTube z taką miniaturką. Kolejną kwestią jest odpowiedni plan treningowy, najlepiej taki z priorytetem na biceps oraz na triceps. W takim planie treningowym warto zamieścić ćwiczenia na te dwie istotne sylwetkowo partie mięśniowe, na które mamy priorytet na początku jednostki treningowej. Warto wybrać ćwiczenia, które sprawiają nam największą przyjemność, dzięki czemu będziemy bardziej zaangażowani w realizację tego planu treningowego, a to nam przyniesie jeszcze lepsze efekty sylwetkowe. Warto również zadbać o większą różnorodność ćwiczeń na te dwie partie mięśniowe i warto również zwiększyć objętość na te partie priorytetowe. Jednak należy pamiętać o tym, że akurat w przypadku bicepsa oraz tricepsa to część z tych mięśni angażujemy podczas wykonywania ćwiczeń złożonych. Natomiast pozostałe parametry treningu sylwetkowego powinny być dobrane pod maksymalny rozwój naszych mięśni, w czym może Wam pomóc program Spektakularna Sylwetka, czyli właściwie jedyne narzędzie, którego potrzebujecie do tego, aby nauczyć się układać skuteczne plany treningowe. Otóż w tym e-booku podzieliłem się wiedzą, jak ja układam plany treningowe dla swoich klientów, a każdy mój klient jest zadowolony z planu treningowego, który ode mnie otrzymuje. Jednak może się pojawić pewna wątpliwość, czy aby na pewno tylko jedna książka, jeden e-book wystarczy Wam do tego, aby nauczyć się układać skuteczne plany treningowe, które zmieniają sylwetkę. Ja natomiast mogę zapewnić, że tak jest, ponieważ pisząc tego e-booka starałem się go właśnie napisać w taki sposób, aby umożliwić każdej osobie, która go zakupi, stworzenie efektywnego, skutecznego planu treningowego na rozbudowanie swojej sylwetki, tak aby dosłownie każdy, kto posiada ten program, potrafił samemu zmieniać swoją sylwetkę. Jak możecie zauważyć po stronach z e-booka, pisanie planu treningowego na jego podstawie jest naprawdę bardzo, bardzo proste, Ale istnieje zawsze pewne ryzyko, że ktoś może ułożyć niepoprawny, zły, nieodpowiedni plan treningowy. Natomiast ja starałem się takiej sytuacji zapobiec i każdy, kto ma program Spektakularna Sylwetka, ma również dostęp do grupy Spektakularna Sylwetka. I jeżeli ktoś nie jest pewien, czy ułożył dobry plan treningowy, to może go wrzucić na grupę i wtedy ja osobiście ocenię taki plan treningowy i powiem, co należy w nim poprawić, dzięki czemu już absolutnie każda osoba ma całkowitą pewność, że ułożony przez nią plan treningowy naprawdę przyniesie jej efekty i będzie niesamowicie skuteczny. Pozostała kwestia żywienia, bo choć oczywiście to trening sylwetkowy jest znacznie ważniejszym narzędziem do budowania masy mięśniowej i do zbudowania atrakcyjnej męskiej sylwetki, to jednak odpowiednia dieta przyspieszy uzyskiwane efekty. Aby jak najszybciej budować masę mięśniową, trzeba być na nadwyżce kalorycznej, czyli musimy spożywać więcej kalorii niż potrzebuje nasz organizm. Następnie musimy spożywać odpowiednią ilość białka i tą odpowiednią ilością jest co najmniej 1,6 g białka na kilogram masy ciała. Aczkolwiek oczywiście jeżeli chcemy, jeżeli lubimy, to jak najbardziej możemy spożywać również więcej białka. Należy także mądrze rozłożyć pozostałe dwa makroskładniki, czyli węglowodany oraz tłuszcze, i warto zadbać o jakość naszej diety, korzystając przy tym z zasady 80-20. Podsumowując, ja naturalnie zbudowałem wielkie oraz estetyczne łapy, czyli przede wszystkim biceps oraz triceps, ale również pozostałe partie mięśniowe, czyli generalnie całą sylwetkę, atrakcyjną męską sylwetkę, z której ja osobiście jestem zadowolony. Dzięki temu, że cały czas edukowałem się w temacie budowania masy mięśniowej oraz kształtowania sylwetki i Ty to możesz zrobić poprzez po pierwsze oglądanie moich filmów na YouTubie, więc warto, abyś subskrybował ten kanał. No i po drugie możesz to zrobić poprzez program Spektakularna Sylwetka, dlatego że w tym programie dosłownie wszystko, co musisz wiedzieć o budowaniu sylwetki mężczyzny i jest to program, który zmienia sylwetkę właśnie każdego mężczyzny.
Jest
Musisz również odpowiednio trenować. Odpowiednio, czyli mam tu na myśli metodą mimowolnie spowolnionych powtórzeń, ponieważ jest to najskuteczniejsza metoda do budowania masy mięśniowej. Powinieneś zadbać również o odpowiedni plan treningowy. Momentami właśnie taki z priorytetem na partie mięśniowe, które najbardziej u Ciebie odstają lub na takie partie mięśniowe, na których Ci najbardziej zależy. Do tego dochodzi również kwestia odpowiedniego żywienia, odpowiedniej regeneracji. No i to wszystko razem wzięte pozwoli Ci zbudować atrakcyjną męską sylwetkę, tak żebyś czuł się dobrze w swoim ciele. Ja mam nadzieję, że właśnie ten materiał pomoże Ci taką sylwetkę zbudować, także mam nadzieję, że film Ci się spodobał, że zdobyłeś tu mnóstwo wiedzy. Będę Ci bardzo wdzięczny za zostawienie komentarza, polubienia, za udostępnienie tego filmu i zasubskrybowanie mojego kanału, abyś był na bieżąco z wiedzą, która właśnie pomoże Ci wyglądać lepiej.